Witajcie, moi drodzy. Uśmiecham się do Was, chociaż wiem, że wielu z Was nie do śmiechu. Uśmiecham się do Was prawie przez maskę, ale uśmiecham się z całego serca, bo chcę Wam pokazać, że to jest sposób na przezwyciężenie strachu. Nie dajmy się okiełznać, pokonać strachowi. Ja wiem, tak jak i Wy, spadają obroty. Ludzie chodzą zdenerwowani. Nie ma na zapłacenie tego i owego. To prawda. Ale jest i codzienność, i nasi bliscy, i pokażmy im, że jesteśmy twardzi i odważni. Od tego zacznijmy. A teraz to jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której musimy pamiętać. Boimy się, bo mamy wrażenie, że nie poradzimy sobie. Nie poradzimy sobie, a zatem tylko władza, albo rząd, albo ktoś inny nas uratuje. Albo sami zaczniemy siebie ratować. Licząc się, komunikując się, organizując się, albo nie damy rady. O co mi chodzi? Rząd niech robi swoje, ale nawet jak robi swoje, to my wiemy, że to jest o wiele za mało. Ten rząd nie pamiętał o przedsiębiorcach nigdy, a teraz pamięta na tyle, na ile wie, że musi o sobie myśleć. Co jest zatem potrzebne? Szukajmy rozwiązania sami. Gdzie je widzę? Gdzie widzę to, co jest dla nas ważne, wokół czego powinniśmy się zgromadzić? Sprawa pierwsza. Mówią, że nie ma pieniędzy. Mówią, że nie starczy pieniędzy. Mówią, że brakuje na wszystko. A ja odpowiadam, chcemy pieniędzy? To rozmawiajmy z Polakami. O czym myślę? Polacy mają ponad 2 biliony złotych, 2000 miliardów złotych oszczędności. Często nie wiedzą, co z nimi zrobić, bo w banku trzymać na lokacie nie warto, na giełdzie katastrofa, <clears throat> kupić coś nie wiadomo, czy warto. Gdyby ten rząd myślał poważnie o nas, co to jest za problem powiedzieć, obywatele, zarządzamy ogólnonarodową pożyczkę, emitujemy obligacje oprocentowane 2, 3, 4, może 5% powyżej inflacji. Ilu Polaków by wtedy swoje pieniądze w tym ulokowało. Rząd by miał środki. Te środki można by przeznaczyć właśnie na płace, może niepełne, ale częściowe tych, którzy tracą pracę, na wspomożenie nas przedsiębiorców. To po pierwsze. Po drugie, czy wiecie, moi drodzy, ile jest transferowanych zysków z Polski? W zeszłym roku to było ponad 170 miliardów złotych oficjalnie wytransferowane. Dlaczego o tym się nie mówi, że to powinno być zatrzymane, zastopowane, opodatkowane albo zrobione wszystko, by te pieniądze tu zostały i by właśnie posłużyły na ratowanie tych, którzy są w potrzebie? To drugie. A po trzecie, jeśli jest taka jest, że nawet celebryci, piłkarze, inni godzą się na obniżenie płac, to ja pytam, czy słyszeliście o tym, żeby możni naszej ojczyzny, prezesi wielkich banków, z prezesem Narodowego Banku na czele, zadeklarowali gotowość obniżenia swoich dochodów i przeznaczenia części z nich właśnie na wspomożenie tych, którzy w potrzebie, czy wspomożenie tych szpitali i tych cudownych lekarzy, ratowników, pielęgniarki, którzy o nas myślą. Zacznijmy myśleć konstruktywnie, że są rozwiązania, że są możliwości. Niech strach nas nie obezwładnia. Róbmy swoje, moi drodzy. Widzimy się za 2 dni, a wy myślcie. Bądźmy razem. Trzymajcie się. Zdrowia, zdrowia, zdrowia.